Nie. O, patrzcie na to. Serio? <laughs> Najlepsza mama na świecie. Tak jest napisane na tym manekinie.
Cześć, Gazi.
Cii, teraz mamy film. Mama ogląda.
Poważnie? No co ty nie powiesz? Tutaj pokój dziecka. Notatka numer dwadzieścia jeden. Pokażę wam ją tradycyjnie. Może was zainteresować. Numer dwadzieścia jeden. Szukamy. To jest ta notatka. Wow. Ależ błędy. To oczywiście ma symulować to, w jaki sposób pisał Gazi. No naprawdę, błędów jest od groma. Dobra, wcale mnie to jakoś tutaj nie zdziwiło. Zobaczmy dalej. Leki przeciwpadaczkowe, czyli mamy to, czego chcieliśmy. Teraz tak naprawdę możemy już wracać. Jeszcze tu gdzieś widziałem jakiś plan z tej strony na
Zadowolona?
zaznaczone. Czy ja mogę z nim jeszcze pogadać?
Czy mama jest zadowolona?
Mama bardzo zadowolona. Gazi czekoladę i włączył film.
Więc zabiorę trochę jej lekarstw dla przyjaciela.
No, dobrze. Mama przestała mieć ataki, kiedy głowa zamieniła jej się w dynię. Są na stole.
Ech, dzięki, Gazi.
Gazi wszystkich uszczęśliwia.